Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy robić challenge jako Harry Potter. Wcześniej też takie coś zrobiłam, ale słuchajcie, usunięto mi odcinek. Dlatego słuchajcie, dzisiaj pokażę wam taki challenge jako Harry Potter. No, pierwsze co musimy zrobić, to zrobić właśnie zamek. Tylko bardzo mało tu jest domów i ja nie wiem, czy zrobimy dzisiaj ten zamek w końcu. No, zrobimy. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Oczywiście ja wszystko mam naszykowanego. I dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, żeby, słuchajcie, więcej było odcinków na tym kanałku. Okej. Idziemy. Kurczę. Okej, super. Okej. Tu jest ta tajemnica, o której kiedyś wam mówiłam. Tu, że naciskasz o i macie taki safe. To jest fajne moim zdaniem. No i macie pieniążki. Ale to nieważne. Skoro jesteśmy tym Harrym Potterem, przebraliśmy się już tam, ale słuchajcie, no nie chciało mi się zmieniać po prostu. Rozumiecie? Okej, idziemy. Idziemy na górę, żeby sobie wybrać pokój. A, o dobra, tutaj jest. Okej, tutaj jest Royal pokój. O, tutaj jest Gryffindoru. A tam dalej jest Slytheringu. Slytherin i nie wiem kto. Chyba robią tych. Dobra, nieważne. Idziemy. I słuchajcie, ja myślę, że możemy się nauczyć tu magii. Ale jak Brookhaven magii właśnie. Szkoda, że Brookhaven właśnie nie dodali więcej tych rzeczy. Z książek da się wyczytać dużo magii, na pewno. Dużo jest magii, w dodatku wylosowaliśmy tą czerwoną. Idealną pod Gryffindor, powiem. I słuchajcie, no. Da się nauczyć magii? No nie, nie, nie. Powiem mi już nie. I słuchajcie, ja tak sobie postanowiłam, że powiem do Robloxa, żeby dodali wreszcie te dodatki Harry'ego Pottera, na przykład jak miotła latająca. O, miotła byłaby fajna. Jakieś żaby czekoladowe, bo tam też były. I na pewno dużo prezentów takich innych. No i oczywiście, żeby dodali Hogwart, taki inny zamek. Bo ten zamek to jest zamek po prostu. To nie jest ani nic, ale no może trochę jest podobny do Hogwartu, bo Hogwart to taki jakby zamek, szkoła, ale po prostu bym wolała, no. O matko, obrydziłam się, ale to nic.
Wow. O matko. Dobra, jedziemy. Ojej. Było bardzo ciężko, powiem. Sami Anglicy na tym serwerze. Dobra. Okej. Idziemy może tutaj. Przejdziemy se. Widać, że ona bardzo jest zainteresowana moją stylówką. <gasps> Ukradniemy im auto? Słuchajcie, myślę, że tak. Jest! Słuchajcie, ukradliśmy im auto! Nie wolno tak, ale mnie wszystko wolno w tym świecie. Okej, opsik. Wjechałam w coś i słuchajcie, no, zaraz policja będzie mnie gonić. Musimy się szybko ukryć. Na tym dachu. A, to straż pożarna, nie! Nie możemy się tam ukryć. Okej. Mogłam w sumie tutaj zeskoczyć. Ej, zeskoczymy? Zeskoczymy, słuchajcie. Chyba zeskoczymy. Chodźmy. Okej. Spróbujmy właśnie taki trik. Wow! Jestem, jestem, słuchajcie, jestem, wreszcie jestem. Wow, ale epicko, epicko, epicko. Na razie póki co, szkoda mi, że nie dodali właśnie. Ale konie w sumie też były. Właściwie to nie były chyba konie, a bardziej takie latające stwory. Ale no dobra, takie szkieletory. Dobra, do Harry'ego bardziej pasuje ten czarny koń, co nie? Brązowy nie za bardzo. Okej. Nazwijmy ten dom. O, za 60 robuxów. Nie. Po co? Takie coś? No to coś nie warto w ogóle wydawać. Okej. Przepraszam cię, koniku. Okej, a tutaj napiszemy Hogwart. Czy będzie z hashtagami? Hogwart. Hogwart. Jest. Hashtagami. Hogwart. No to pięknie. Ktoś mi tu się włamał. Nie wiem kto. Proszę wyjść. Proszę wyjść. Tutaj jest wyjście. Co pan robi? Pan miej godność. <laughs> Ja daję sobie głowę ściąć, że to nie może być fan, bo fan by już mi napisał hejka albo coś. Więc no. A koń tam poczeka. Co ty robisz? Tu jest mój ten więzień, który się zmienił. Nie pamiętam jego imienia. Chyba Czarny Jack. Ej! Kto ci w ogóle pozwolił tu wejść? Tak się spytam. Gdzie ty jesteś? Chyba w lochach. Zamkniemy go w locha. Gdzie ty jesteś?
Tu w ogóle było takie tajne, ukryte wejście w cegłach, ale słuchajcie, no na razie tu nie ma nic takiego. Szkoda. Gdyby coś takiego jeszcze było. Tutaj w ogóle, jak się zeskoczycie w takim miejscu specjalnym, to zobaczycie, będziecie w podłodze. Dlatego to można ująć, uznać, że właśnie no, takie miejsce. Szkoda, że tu nie ma różdżek. Jeszcze jakby były te różdżki, to by było fajnie. A, co ja wzięłam? O matko, wzięłam topór. Co to ma być? Okej, widzowie. Więc sztos. Nie wiem, na jaki kolor zmienić zamek. Chyba będzie po prostu taki o. O, znowu on. Czego on chce? Ej, pokaż się. Ja nie wiem, jaki ty masz nick. Czy jesteś moim fanem, czy nie? Wybieraj pokój. Ty będziesz ze Slytherin. Chyba? Slytherin? Tak, ty tutaj będziesz spał. O, jeszcze Ravenclaws trzeba zrobić. On jest na górze. Kto to jest? Dobra, nie będę go wywalać, przecież biedny. Pewnie nie ma domu czy coś. Dzwoni do kogoś. On dzwoni do kogoś. On jest policji. On jest policji. No czemu? Czemu policjant wszedł do mojego domu? Chyba go wygonię, no. Kurczę, przepraszam, ale ty nie będziesz w moim domu. Tutaj, jak wiesz, to są wieżyczki. Sam też możesz zrobić właśnie taki dom. Trochę mi było go szkoda, ale słuchajcie, policjant tutaj? Przecież tutaj nie można. Okej, ktoś tu do nas przyszedł. O, misia. To ta misia, słuchajcie, to ta misia. Dobra, napiszmy jej hejka. Hejka. Chellange jako Harry Potter. Wreszcie, słuchajcie, mi... Mogę być Hermiona? Tak. Tak. Okej, ona będzie Hermioną. Ja, słuchajcie, ostatnio właśnie miałam chellange jako Hermiona, jeżeli nie wiecie, to wpadnijcie od razu do tamtego. W ogóle wreszcie na tamten chellange. W ogóle wreszcie, nareszcie tego. Tam tu nie piszę po angielsku. No kurczę, ile aż można. Hejka, Cookie Julia. Cześć. Cześć.
Dobra, cześć. <laughs> Pewnie się dziwi. Czemu jesteś chłopem? Przecież ty dziewczyna. Okej. Ja go mam na Insta. Super wyglądasz. <laughs> Dzięki. Dzięki. No dobra. Jestem Hermiona, ok. Oki. Jeżeli chcecie challenge jako Ron, na przykład, to piszcie w komentarzu Ron. No dobra. Nie wiem. Może być bardzo ładny skin. A to do mnie czy do niego? Sobie zrobię screena. A, oki. Dobra, słuchajcie. Ona robi screena jakiegoś. To się może nie ruszamy. Wy często się ruszacie, jak ja robię screena. Już, oki. Ok. Wy się często właśnie ruszacie, kiedy ja robię screena. <laughs> Ale to mi właściwie nie przeszkadza, bo screen i tak będzie. O, nawet się przebrała jak w tamtym challenge'u, pamiętacie? Kiedy robiłam challenge jako Hermiona, to właśnie wyglądałam tak samo. Kurczę, no. Identyko. Dobra. Chodź, Hermiona, wybieraj pokój. Lepiej. Misia z Hogwartu. Wow. Misia. A czy Harry Potter będzie hashtagami napisane? Czekajcie. Harry Potter. Harry Potter. Będzie tak. O, teraz słuchajcie, pięknie. Harry Potter. Hermiona na pewno jesteśmy. Jesteśmy tylko my z Polski. Chyba tak. Okej. To chyba jest fanka? Chyba tak. Tak jak ja napisałam. Ja będę Ron. Ok. Ok. To ty będziesz Ron. W ogóle niezły ship. Ron. <laughs> Ja nie wiem, że słuchajcie, to nie żaden ship. Co wy? Tylko idę zmienić włosy. Ok.
Jak Ron. Nie. <gasps> Koło wyleciało. Widzieliście wy to? Ja nigdy nie jechałam tak, żeby koło wy... Jak? Jak? Jak ty to zrobiłaś? Zrobiłaś? Jak koło... Ja nie wierzę. Niebezpieczna jazda, bez trzymanki normalnie. Piękne. Okej. Poczekamy na niego może, bo on poszedł zmienić w ogóle włosy. O! Widzicie? Musiała napisać Hermiona. Tak z kropkami, bo to serio hashtaguje. Nie lubię tego. Jak to hashtaguje? Przecież to zwykłe imię. O co im chodzi? Okej. Okay. Tutaj mamy napisane Harry Potter, to tak jakbym się nazwała tutaj. Normalnie tak. Harry Potter Cookies Julia 1. <laughs> Okej. To co? Idziemy? Wow! Ron! Dobra. Fajny skin. Fajny skin. Zobaczcie. Ron. Wow. Sztos. Jeszcze nigdy nie widziałam, żebyś przemieniał tak ładnie skina. W sensie tak, że tutaj wchodzisz do Brookhaven i przemieniasz skina. Zawsze to byłeś taki raczej w takim naturalnym tym skinie. Takim uniwersalnym. Prawie, że nie poznałam, serio. <laughs> Spoko jest. Tak. Okej. Ktoś tu przyszedł, jakiś pies. <gasps> Jak on lewituje? Ej, on nie ma awk. On lewituje, jakiś haker. Julia, patrz. Napisz. Ale on! Chodź, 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 chodź. Jak on lewituje? Jak on lewituje? Ten gościu nad nami. On na pewno nie ma awk, bo nie ma takich rozłożonych tych dłoni. To był haker? To był haker? Julia, screena zrób. Oki. Oki. To ustawmy się wszyscy. Chodź! Hermiona nie śpi. A, ona chyba pokazuje, jak on lewituje. Będzie idealna.
Okej. Chodź, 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 chodź. Hermiona! Harry! <laughs> Nie wiem, czy ja mam powiedzieć Harry. Okej. Nie chcesz, to nie. Ona tylko chciała pokazać chyba. Dobra, chodź. Chodź, Hermiona. Już zrobiony. Już zrobiony. Zrobiłam. Zrobiłam. Okej, słuchajcie. Trzeba wam też odpisywać czasami, więc no. Ale takie to było bardzo dziwne, że tego. Lewitator wzmacniator. <laughs> Okej. Zobacz, ile będzie wyświetleń. No. Ale mi za bardzo na tym nie zależy. Zależy mi tylko, żebyście byli szczęśliwi. I na tym tylko. Czekaj, co napisałeś? Łapki w górę i dajcie suba. I suba. <laughs> Dokładnie, słuchajcie. Tak jak słyszycie, Hermiona i Rona dają łapki w górę, dlatego wy też dajcie łapki w górę, żeby spotkać ich. Pozdrawiam wszystkich widzów Julii. No, pozdrawionka, pozdrawionka. I oglądajcie do końca. <laughs> Wyprowadzicie ten kanał. Zdrowia misia. No widzicie. Jest mi. Pozdrawiam misia. No dobra, pozdrawia misia was. Więc to teraz wy prowadzicie ten kanał. No dawajcie. <laughs> Okej. Ron, czy ty lewitujesz? Chyba lewituje. Zobaczcie, nad ziemią. Okej. Hogwarts. Okej. Okej, chodźmy. Wybierzemy pokój w Hogwarcie. Wybierzemy pokój w Hogwarcie. Chodź. Kocham Harry'ego oglądać. Ja też. Ja też. Ja też. <laughs> Ja też. Ja też, widzowie, w ogóle uwielbiam Harry'ego oglądać. Ja to z wielką radością zawsze oglądam, zawsze w nocy. Okej. Na CDA. Na CDA leci. Chodź. A misia, nie chcesz? A, ty jesteś na górze? Okej. Chodź, chodź, chodź. Misia, chodź. Trochę zacina. Dobra.
Slytherin. Royalsi. Kurczę. Gryffindor. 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 Ona pewnie patrzy pokoje właśnie. Gryffindor. <laughs> Tak. <laughs> Okej. Okej, słuchajcie. Idealne kolory podpasowane pod Harry'ego. Chyba wiedzieli właściwie o co chodzi, o co biega, że ludzie będą tak właśnie chodzić. Tak powolnie. Okej, fajnie. A gdzie jest ta burza w ogóle na czole Harry'ego? Pewnie zapytacie. Znikła. Nie no, tak naprawdę nie było tej burzy. Tutaj w Roblox. Chyba że Harry Potter? Harry Potter? O, jest jakaś burza, ale to jest taki bardziej... Okej. AFK. Okej. Ona mi pokazuje jakieś triki, ale ja o tym wiedziałam, jakby. Ten ok. Tak. Ten jest ok, słuchajcie, ten jest ok. Pokój. Ej, zamknijmy te role. Wow. Sztos. Ze zasłoniętymi jest nawet ładniejszy. Oglądałam twoje odcinki z dzisiaj. O, widzicie? Widzicie, słuchajcie. Ładne uszka. Dziękuję. Są na Wielkanoc. Dziękuję. Kupiłam je za 9 zł w Action. Dziękuję bardzo. Z Action. Tak. O, topy z Play wywala, szkoda. Ona ma takie same tyle, że z Pikachu. Mam nadzieję, że słuchajcie, odcinek z dzisiaj wam się podoba. Bo ja tak nagrywam, nagrywam. A! Pomocy! Pomocy! I w ogóle ostatnio nie wyszedł Harry.
Słuchajcie. A już ok. A już ok. I w ogóle ostatnio nie wyszedł szczur. Mhm. Okej, słuchajcie, przynajmniej już znam trik, jak nie latać. Bo często miałam z tym problem, że AFK mi się włączało i wiecie, nie latacie. Tu nagle. Chodź, chodź Hermiona, chodź. Pokażę ci teraz coś nowego. Chodź Hermiona. Hermiona! A, dobra. A ja w ogóle, jak były Kinder Joy, to w ogóle nie trafiłam żadnej postaci, a tak bardzo chciałam. Ja miałam Hermionę. Ja miałam Hermionę. Dobra, słuchajcie. Dumbledora. Ja miałam. Ja miałam. Już chyba z 6. Już chyba z 6. Jeszcze połowę sowy. O, ja też miałam połowę sowy. Słuchajcie. Miałam Hermionę, Rona, Ronalda, czyli inaczej. Bo dostałam tylko połówkę w jednym opakowaniu. A ok. Niedługo będą podobno nowe Kinder Joye z Harrym Potterem, ale z takim innym. Będą nowe postacie. To był, ale powiedziałam, że nie będę reklamować, dlatego że fajnie dostać to. Okej. Mogłam sobie kupić cały karton, bym miała więcej tego. Nie pomyślałam. Ale bym oczywiście czekolady nie jadła. Co ty... <laughs> Co ty robisz? Hermiona, obudź się! Hermiona umarła. Magia. Wow. Profesor Snape z kimś. Profesor Snape. Najlepszy duet. <laughs> Tak. Tak. Profesor Snape gada z kimś. Chodź, chodź, chodź. Hermiona. Chodź. Hermiona. Hermiona. Nie mogę cicho mówić. Hermiona.
Ja kiedyś, jak byłam u mojej sąsiadki, to robiłam coś takiego, że bawiliśmy się w Harry'ego Pottera, bo miał być bardzo podobny właśnie do Hogwartu. A, okej. Chodź. Z palm? A co to było z palm? A, tak o. Wspomnienia. A, ok. To bardzo fajnie. Okej. Uff. Ale fajnie się lata na tej miotle. Dobra. Ja już muszę kończyć. Ja już muszę kończyć, słuchajcie. Bo ja zawsze kończę wtedy, kiedy widzę, że długo trwa odcinek, bo wtedy mi się tym bardziej nie zapisze i wiecie. Będzie właśnie tak zapisane. Oki, pa. Pa. Okej, słuchajcie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subki z dzwoneczkiem. No i pa! Pa! <laughs> Dobra, słuchajcie. Papatki. <laughs> Dobra, nie żartujemy sobie. Pa.